Siema, siemanko, dziś tutaj Sylwek. Nagrywam dziś nowy odcinek ze Brawl Stars. Dawno nie grałem w Brawl Stars. Teraz chcę zobaczyć, jak tam jest w Brawl Stars. Ale fajne. Ło! To, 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 to. Przecież ja, jak to nie wygląda? To nie wygląda. To, to nie wygląda jak to. To, to, co to jest? Czemu to dżin jest? Nie, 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 nie. Przecież Mortis jest wampirem. A nie. A, a, a nie, a nie Squeak. Squeak nie jest wampirem. Dobra. <laughs> To się dziwny, dziwnie robi. O, otwórzmy skrzynkę. Nic. Okej, otwieram. I Suska, jest Suska, Suska. Proszę, proszę, proszę. Idę powiedzieć Olkowi. Idę po... Olek! Olek! Zrobiłem właśnie tarę na odcinku. Z Megaboxa. No dobra. Teraz otwieram to. Big Box. Kurde.
Chyba cię coś boli, dawaj to!
Dobra. Nie. Ale otwórzmy coś. Coś tam jest. Coś. Coś. Co to? Dobra, kolejny. Dobra, nie ma. Nie ma Nike. Eee... Nie skomentuję tego nigdy. Spróbuję na tym, bo nigdy nie grałem. A więc zaczynamy pierwszą grę. Co to jest? Pierwszy raz to widzę. Co to ma być? Co to jest za niewidzialność? Dajcie tu. Dobra, wygrywam. To jest dziwne. Ha, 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 ha.
Zrobione i zatopione. Ile? Te... Kurczę. Ale ja tym tutaj pięćset. A, zapomniałam wam powiedzieć, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, sobie mi coś dało. Dajcie sobie mi coś dało, bo ja... Patrzcie, ile mi jeszcze zostało. No. Nie. Dziewięć mi zostało. Widzicie? Tak jak mało? Ale ją jeszcze spróbuję. Bo nie wiem, jak ona gra. A więc spróbuję. Spróbuję, spróbuję. Co ona strzela? Gwiazdami? To, nie. To, to nie, to nie, nie, to wygląda jak kolit. Kolit. Ale to nie jest kolit. Co to? Co to jest? To, co, co to jest? A czekajcie, da się tego więcej? Nie. Auć. Kurde, chcę spróbować, czy to się tak da. Czy da się... Robię nowe. Dobra, nie, nie robię. Nie, nie. Będzie odcinek, będzie odcinek. Niech będzie odcinek, ale najpierw to spróbuję tarą. Nie, no nie. Później spróbuję tarą. Okej, widzowie? Teraz są, robimy zadania i, i będziemy otwierać. Ja robię dziś opening. Ja dziś robię opening. Ok? Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Dawaj, dawaj. Ratujcie mnie! Czemu? Ale tak go pokonają. Tylko trochę... Co to jest? Co, co to jest? Co, co to jest? Nie! Dopiero to to zauważyłem. Wiecie? Ja dopiero to to zauważyłem. Jestem głupkiem. Totalnym głupkiem.
Dobra. Wygrana gierka. Dziś robimy opening. Jeszcze raz. Dziś tam dużo pucharków i dużo opening, i duży opening, ale nie wiecie, co mi się stało. Kiedy grałem sobie piłkę, to ten, to sobie skręciłem sobie nogę i teraz mam bandaż na nodze. <laughs> No bo mnie tak bardzo bolało. Dni mnie bolało. No i mam, mam bandaż. Bandaż trochę pomaga. Bandaż jest dobry. Ha, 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 ha. Double kill. Dobra, użyję tego. Na tym, na tym, na tym, na tym. <laughs> Ale dobrze odkryło. Nie wiem, spróbuję dziś nową postać odblokować. Znaczy ten, Leona, bo jeszcze nigdy nie miałam Leona. Ale grałem, no bo mój, mój brat cioteczny miał Leona. Ale dawno nie grałem w brawl Stars, chcę zobaczyć, jak tam jest. Znowu, a więc chcę spróbować. Jak te wszystkie misje zrobię, to kolejna misja, ok? Mnie nie obchodzi, jak jedna misja jest zrobiona. O, krukik, kruk. Bi, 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 bi. Sypki, sypkie, sypkie. <laughs> Sypkie. Szybka wygrana.
Teraz tu. Dobra. To jeszcze tu. I tu muszę. Ale będę mieć dużo. Widzowie, ja będę mieć dużo tego. Mogę mieć taki opening do siedemdziesiątego. Albo i też nie. Bo się nazywa T N T. Nie wiem dlaczego. To jest głupie. Dobra, głupie mroczne. Tym razem nie ma bólu. Auć, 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 auć. Auć, auć, auć. Auć. Mortis. Olej, olej, dajcie olej. Olej, olej. Dla Tika ma olej. Tik ma olej. <laughs> Nie trafił Bobek, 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 Quick Bobek. Quick Bobek. Dobra, nice. Nice, jest, wygrywamy. O nie. Muszę użyć, użyć. A masz, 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 masz.
Rubbish now.
Czy wy wiecie, że ja żyję? Ja żyję! Nie, ja tu się ukryję. A ma to. Dobra, wygrałem. Dobra. Okej. Jeszcze to i to muszę zrobić. Ale tego to mogę gdzieś indziej zrobić. Daję gotowość. Jeszcze. Jeszcze robię gotowość. Ja robię tak, żeby się skończyło zadanie.
O kurczę, o kurczę, kurczę, o kurczę. O. Zabij to. O kurczę, o kurczę. O kurczę. O kurczę. Na razie jest ok. Hehehe. Hehehe.
Try some snake oil.
O kurczę. Ha, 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 ha. I teraz to mnie zrobi gościu.
Winds for the winds.
Re, re, re. I zrobione zadanie są? Jedno? No dobra, daję gotowość. Ja już się cieszę z tego, ile będę mieć tego expa. Rozumiecie? Expa. Tego expa będzie dużo. Dużo, dużo. Oju mamma mia. Ja się ulecę. Idę zadać damage. Nie wierzę, ile będzie. Dobra. Dajcie zadać jakiś damage. Dajcie jakiś dim... Proszę. Widzowie, ja, ja, ja nie wiem, dlaczego oni tak mi zabierają tego... Nie wiem dlaczego, ale ja muszę jeszcze... Ja muszę... Albo ja muszę się uleczyć, albo ja zadać damage. Nie zadać damage. Ale on ma aż taki... Nie, on ma gadżet. Nowy gadżet, gadżet do, do lu. Bo to jest... Czemu? Czemu? Rozumiecie? Czemu?
Raczej zadać damage muszę. Auć, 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 auć. Trzeba zadać jakiś damage. Dla Poco. Poco, Poco. Jesteś Poco. Trzeba zadać jakiś damage. Naprawdę. Zadałem jeszcze jakiś damage. Jeszcze głupi, bo zapomniałem gadżetu. Dobra, widzowie, spróbuj. Ostatni raz, ostatni raz, bo widzicie ile? Bo widzicie ile mu muszę... Dopiero to oczami to widziałem. Muszę to zrobić. Ty, te same postacie chyba. Ej, Colt jest na to słaby. Colt jest na to słaby. Mówię wam. Colt jest na to słaby. Na Piper się mówi zawsze papier. A więc mówcie na, na Piper papier. Bo to się rymuje. Dobrze. Ale to będzie musi być duży odcinek. Przez to musi być duży odcinek. Jeszcze raz chyba będę o tym mówić. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek w górę. Dajcie do tysiąca, będę nagrywać nowy odcinek. Ok? A więc... Zacznę... A, o dobra, dobra. I ile teraz będzie? Ale teraz to naprawdę, ile będzie? Dobra. Nie, dziś robimy opening, tylko zbiorę to, co jest niepotrzebne. Czyli... No to wszystko.
Dobra. Na co, na co jeszcze mamy dużo? Na solo. Nie wiem, ja nie jestem na... Nie, no bo... Nie, to będę na, na, na zwykłym solo. Bo na tym to... Nie, to jest... Bo dawno nie grałem w brawl Stars. Bo... I nie zapamiętałem. Kim tu być? Dynamitem. Albo papierowym. Nie no, dynamitem. Rzucasz bombę, skaczesz na nią. Odbijasz się do góry, skaczesz do dołu. Pokazać wam? Powiedzieliście już ten Star Power pewnie. No. Zresztą niektórzy mają. Auć, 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 auć. Dobrze, że nie zabrał. Halo? Dobra. Nie, ja, nie, nie. To jest już trzy osoby? Oh my god. Halo? Wychodzi stąd? Czy stąd? A co to jest nowego takiego? Tu na dole? Co to jest? Napiszcie mi w komentarzu, co to jest, bo ja nie wiem. Dawno nie grałem w Brawl Stars, a więc piszcie mi, co to jest, a ja potem wytłumaczę. O! Bum! Co ja zrobiłem? Po co ja bombę użyłem? A w ogóle dynam dynamitę. A dynamitę ma coś. Tylko nie mów, że dynamitę ma jedno. Nie. Widzowie, ja muszę się stąd tu dołączyć i muszę wziąć kogoś innego niż tego dynamitę. Dynamitę. Ile? Tu? I jest coś? Tu. I tylko tu?
Kogo? Edgara wezmę. Okej? Widzowie, to jest ten czas, kiedy będę wbijać opening i będę otwierać i będzie, będzie mi coś wylatywać. No dawaj, Brock. Thanks, Brock. No dawaj. No dawaj, no dawaj, no dawaj.
Back on the grind.
No dobra. Pana to. Nikt tu nie jest, nikt tu nie jest. Pewnie on tu przyjdzie. Dobra. Ja tu szybko idę po tego power, power Cube'a. Dobra. Nie wiem, to będzie du- duży odcinek. Nie wiem. <laughs> Ja nie jestem ksaka. Ja nie jestem ksaka. Nie jestem ksaka. Ja nie jestem ksaka. Gdzie to? Gdzie ta rosa? Gdzie ta głupia rasa? Rosa! Co jest pięknego? Co to jest? Coś pięknego? Nie! Kurczę, tak blisko. Mogłem nie iść do tej rosy. Jestem głupi. Mogłem nie iść do tej rosy. Dobra. Jest jeden odcinek. Nagrywam. Znaczy nie odcinek, tylko... A w ogóle ten Mortis co, co pokazuje? Że ma sklep ze Jillem, Squeakiem, Leonem, um, Pampi. No ma sklep ze z Halloweenem. A ma kość. Ponadto. Ale to był skok. To był skok, skok wrażenia. Ha, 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 ha. Nie, ja tu zostanę. O, o, o tu zostanę. Nie, o tu.
Auć. To boli, to boli, wiesz o tym pan. Te śrubokręty mogą się wbić we mnie w oko.
C E O of Brawl Stars.
Mm. Nie, ja to nie idę, ja to nie idę, ale strefa jest. Czy to teraz ma dużo power cube'ów? Naprawdę. Dobra. To jeszcze muszę takie trzy zadania i trzy do, i trzy, i dwa do, do Edgara. Jak to zrobię, będę mieć dwa tysiące. Jak jestem w tych rundach będę robić i mieć.
Back on the grind.
Solo jest dobre, na Edgar jest dobry na, na solo. No dawaj. Brock. Thanks you very much. Nie pomoże być Rosa. Dobra. Dobra. To się jest? Nie ma. Ej, a zgadnijcie, co, co to jest w komentarzu, które chodzi na czterech łapach, potem na, na dwóch, a potem na trzech. Wiecie, co to jest? Bo ja wiem. Napiszcie w komentarzu, co to jest, które ma najpierw cztery, potem dwa i potem trzy. Potem, potem dwa. Po trzy. O kurde, nie miałam jak! Jak to miało? Um. To jedno zadanie jest, jest zarobione? Nie. Bo ja muszę...
Kurde. Dobra. Okej. Widzowie. Nie mogłem, no bo mi się wyłączył. Dobra, widzowie.